No dobra, kiedy zaczynamy?
No kurde, kiedy chcesz.
Nie, leci? Leci? <laughs> O kurwa.
Well, miss, I guess I'll be on my way now. You just give me a
Tak jak widzicie, auto jest w białym kolorze. Jak je kupiłem, ten kolor już był, ale jednak postanowiłem coś dodać od siebie do tego koloru, żeby się rzucało to w oczy i całe auto jest pokryte brokatem. Dzięki temu auto się w słońcu bardzo mieni. Oczywiście jak wszystkie moje projekty obniżone, ma to trzeć, jak nie trze, to nie czuję, że jadę. Wcześniej e, nawet mój fanpage nazywał się inaczej, bo nazywał się B M W Gruz Class, ale postanowiłem nie ograniczać się do jednej marki i już od dłuższego czasu szukałem e, samochodu z innej kategorii niż B M W. Na pewno wiedziałem, że musi być to tył napęd, więc zastanawiałem się bardzo długi czas nad Mercedesem, ale jednak e, przy jednej z organizacji imprez przyjechał mój imiennik Wojtek i przyjechał swoją S trzynaście, Nissanem S trzynaście, żółtym na glebie, bardzo auto jest fajnie zmodyfikowane i jest to w takim e, fajnym stylu, jak mi odpowiada, czyli auto nie jest wypieszczone, na każdym elemencie widać ślady walki, bo driftuję tym autem też. Kiedy z nim spędziłem większość dnia i oglądałem jego samochód, postanowiłem, że też zaczynam poszukiwania Nissana S trzynaście. Wiedziałem, że to jest samochód, który odpowiada mi wizualnie i technicznie. Szukałem niedługo, znalazłem praktycznie, szukałem w całej Polsce, a samochód znalazłem u siebie praktycznie na podwórku, ponieważ kupiłem auto z Trójmiasta. I co? I długo się nie zastanawiałem, pojechałem, obejrzałem, wszystko się zgadzało, tak jak poprzedni właściciel mówił. I tak się stałem posiadaczem Nissana S trzynaście, który, nie ukrywam, jest spełnieniem moich marzeń. Znaczy myślę, że S trzynaście jest to taka klasyka japońskiej motoryzacji. E, czy to jest auto dla każdego? Nie jest dla każdego. Auto jest w specyfikacji drift, przez nawet szperę czy zawieszenie gwintowanych, ale jest całe regulowane, ale jest po prostu twarde. Więc na pewno jestem daleki od sformułowania, że jest to auto dla każdego. Jednak ja tym autem czasem sobie po prostu wsiadam i jadę do sklepu po normalne zakupy, więc można go używać normalnie jak najbardziej. Co do kosztów, auto kupiłem jeszcze przed tym całym boomem na japońskie samochody. Poprzedni właściciel, tak jak wszędzie to podkreślam, bardzo doinwestował ten projekt.
Licząc wszystkie części, zakup samochodu jest to w samych częściach około stu tysięcy złotych, a patrząc na moje wydatki, przez to, że udało mi się go kupić już z wieloma częściami, a ja tylko takie, można powiedzieć, taką kropkę nad i postawiłem, to myślę, że połowa tej ceny to na dzień dzisiejszy to auto mnie kosztowało. Pracy było dużo, e, przez brak czasu praktycznie, bo auto rok stało u mnie i czekało, aż e, się wezmę za nie, tak wprost mówiąc. Same prace nad autem to trwały praktycznie trzy miesiące. To było przygotowanie blacharki, doprowadzenie bodykitu do stanu takiego, który by był zadowalający i przygotowanie blachy, żeby ją pomalować. Oczywiste było, że nie będę malował krzywego auta, więc pracowałem nad autem w każdej wolnej chwili i to tylko te trzy ostatnie miesiące przed wyjechaniem auta były takie pracowite, a auto po prostu przez rok czasu stało wcześniej, z braku czasu, inne projekty, e, więc tyle, tyle to trwało. Więc jak już się wziąłem i zacząłem widzieć efekty tego, to już tak się samemu nakręcałem, że wiedziałem, że muszę, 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 bo już się nie mogłem doczekać tego efektu końcowego, którego jakoś sobie tam wyobraziłem. I co? Nie jestem zadowolony z e, efektu i te moje zadowolenie nigdy nie jest takie w stu procentach. Zawsze jest co modyfikować, taki projekt się nigdy nie kończy i tak samo tutaj. Na dzień dzisiejszy może nie auto mi się znudziło, ale już widzę, co by można było w nim poprawić jeszcze, co by można było zmienić. E, I też na pewno mają na to wpływ ludzie, którzy oglądają samochód. E, Oni mnie nakręcają do tego, żeby się rozwijać, żeby iść jeszcze dalej, żeby te moje projekty były kontrowersyjne, ale z takim smakiem. Nie ma to tylko e, szokować, ale to ma jeszcze działać, funkcjonować. I też zawsze słynąłem z tego, że jeździłem bardzo obniżonymi autami. I ludzie mówili, to nie, to nie da rady tym jeździć, to, nie, to się podniesie, to zaraz odjedzie, a ja na takich statikowych autach jeździłem i tak samo z Nissanem, też cały czas kombinuję, żeby wizualnie go obniżyć. Kombinuję i żeby zrobić lepsze spasy i tutaj nigdy nie ma, że się przegnie. Tutaj po prostu e, jest taki niedosyt po prostu. I u mnie też jest ten niedosyt i będę nad tym na pewno pracował do końca.